Dlaczego nie jem jajek? O ile w przypadku mięsa problem jest dużo łatwiejszy, bo zdecydowana większość ludzi zdaje sobie sprawę, że hodowla zwierząt na mięso nie jest najbardziej etycznym działaniem człowieka w historii, to w przypadku jajek nie jest to już takie proste. Dlaczego? Bo przecież kury i tak znoszą jajka, czy tego chcemy, czy też nie. Nie boli ich to, siłą się tych jajek nie wyciąga, żyją w dobrych warunkach, więc można powiedzieć, że ogólnie kury nioski mają się świetnie. Moim zdaniem jest to powszechne przekonanie, a spowodowane jest naszym wyobrażeniem na temat tego, skąd biorą się jajka, które zostało wykreowane przez reklamy, materiały edukacyjne, nasze wspomnienia z dzieciństwa czy same opakowania jajek. I dlatego jeśli ktoś spyta Was, skąd biorą się jajka, obraz, który pojawia się przed Waszymi oczami, przeważnie wygląda tak. Nadszedł więc czas, żeby skonfrontować to wyobrażenie z faktami. Mamy kilka typów jaj, które są ogólnodostępne w sklepach. Oznaczamy je numerami 0, czyli jaja pochodzące z chowu ekologicznego, 1 jaja z wolnego wybiegu, 2, czyli chów ściółkowy i numer 3, czyli jajka pochodzące z chowu klatkowego. Niestety w Polsce najbardziej popularną formą tzw. produkcji jest właśnie chów klatkowy i większość jaj, bo prawie 90% pochodzi właśnie z tego typu hodowli. Dlatego w tym nagraniu skupię się wyłącznie na jajach trójkach. Zacznijmy od tego, że średnio każdy Polak zjada rocznie od 150 do 160 jajek. Spora część produkcji idzie także na eksport, więc ile właściwie mamy kur niosek w Polsce? Według danych Głównego Inspektoratu Weterynarii w Polsce w lutym roku 2016 w systemie klatkowym utrzymywanych było ponad 38 milionów kur niosek. Niecałe 40 milionów kur hodowanych wyłącznie po to, żeby znosiły jajka. Przejdźmy dalej. Jak wygląda chów klatkowy? Już od samego początku nie jest za ciekawie. Jak najszybciej po wykluciu się kurcząt sprawdzana jest ich płeć. Pisklaki płci żeńskiej trafią na fermy i będą maszynkami do produkcji jaj. A pisklaki płci męskiej, no cóż, jajek nie znoszą, a na mięso też się średnio nadają, bo nie przybierają tak szybko na masie, jak specjalnie po to hodowane brojlery. Więc z ekonomicznego punktu widzenia są zwyczajnie zbędne.
Co w takim razie się z nimi robi? Rozporządzenie ministra rolnictwa i rozwoju wsi z dnia 9 września 2004 roku mówi tak. Jednodniowe pisklęta ptaków gatunków kura, kaczka, gęś, indyk, bażant, przepiórka, perlica, kaczka piżmowa, struś uśmierca się w wylęgarniach przez zastosowanie urządzeń mechanicznych powodujących natychmiastową śmierć lub dwutlenku węgla. W praktyce wygląda to tak, że można zmienić pisklęta żywcem albo wrzucić je do plastikowych worków lub pojemników i zagazować, jeśli oczywiście wcześniej nie uduszą się same. Trudny wybór. Kury nioski trafiają do ogromnych hal produkcyjnych, w których można pomieścić nawet do 100 tysięcy zwierząt. A w tych halach są niekończące się rzędy klatek ustawione jedne nad drugimi, żeby oczywiście wykorzystać jak najwięcej miejsca i zmieścić jak najwięcej zwierząt. Uwaga! Od 2012 roku w Polsce kury w chowie klatkowym mają poprawione warunki bytowania, gdyż klatki muszą mieć minimum 750 cm2, a nie jak wcześniej 550 cm2. Podsumowując, powierzchnia klatki w przeliczeniu na jedną kurę powinna wynosić przynajmniej 0,075 m2, a jest to niewiele więcej niż powierzchnia kartki A4. W chowie klatkowym kury żyją około półtora roku. Półtora roku w ogromnym smrodzie, hałasie i niesamowitym ścisku. Kury przez całe swoje życie nie zobaczą ani razu słońca, nie poczują świeżego powietrza i nie będą w stanie realizować swoich podstawowych potrzeb przypisanych do ich gatunku. Takie warunki chowu bardzo mocno odbijają się na tych zwierzętach. Dochodzi m.in. do petrofagii, czyli wydziobywania i zjadania piór, stereotypii, ranienia siebie lub innych kur, a także do aktów kanibalizmu. Kury po takich przejściach potrafią być prawie całkowicie pozbawione piór. Oczywiście nie byłby to problem dla hodowców, gdyby nie to, że gołe kury spożywają nawet do 40% więcej karmy, bo tracą dużo więcej ciepła. Jak można temu zaradzić? Można obcinać dzioby pisklętom, które nie skończyły 9. dnia swojego życia, elektrycznie rozgrzanymi ostrzami. Przecież to oczywiste. Przyjmuje się też, że około 9% kur nie dożyje do końca cyklu, co jest uznawane jako standard, a nie jako coś, czym trzeba się martwić. Kury częstokroć zmuszone są żyć nawet kilka dni w towarzystwie martwej towarzyszki, bo przecież niełatwo jest wiedzieć o wszystkim na fermie, na której znajduje się kilkadziesiąt tysięcy zwierząt. Po półtora roku wszystkie nioski, które dotrwały do tego czasu, są wyniszczone ciągłym znoszeniem jaj, stresem, okropnymi warunkami i często też chorobami. Spada ich produktywność, więc ich rola maszynek produkujących jajka dobiegła końca.
A koniec może być tylko jeden. Wszystko, o czym dzisiaj powiedziałem, to jedynie skrawek większej całości. Nie powiedziałem nic o samych kurach, które są naprawdę niesamowitymi zwierzętami. Nie powiedziałem też o innych rodzajach chowu, są to jednak tematy tak szerokie, że chciałbym poświęcić im osobne nagrania. Jeśli to, co dzisiaj zobaczyliście i usłyszeliście, zrobiło na was wrażenie, pamiętajcie, że możecie coś z tym zrobić. Jeśli nie jesteście jeszcze gotowi na całkowitą rezygnację z jaj, będąc na zakupach zamiast trójek kupujcie jaja oznaczone zerem. To już jest duża różnica. A jeśli chcecie całkowicie zrezygnować z jajek, to tym lepiej. Jest ogromna gama produktów, które z łatwością mogą zastąpić jajka w smacznej i dobrze zbilansowanej diecie. Jeśli podoba Ci się to, co robię na kanale Vegan Hero, daj łapkę w górę i kliknij tutaj, żeby zasubskrybować kanał. Na dzisiaj to by było tyle. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.